Uwięziony przez muzułmanów pokonał ich pokorą i chrześcijańską miłością, a przy okazji pomógł ogromnej ilości innych chrześcijan. Jego życiorys to w zasadzie materiał na świetny film i to film sensacyjny. Kim był człowiek, o którym dzisiaj mówię? Otóż dziś, 31 sierpnia, wspominamy świętego Rajmunda Nonnata. Jego mama poród przypłaciła życiem. Wyjęto go z jej łona, kiedy już nie żyła. Stąd miał przydomek Nonnatus, czyli nienarodzony. Urodził się w 1200 roku. Kiedy miał 24 lata, wstąpił do niedawno założonego przez świętego Piotra Nolasco zakonu do wykupu niewolników. Wstąpił tam, ponieważ bardzo się przyjaźnił z założycielem zakonu i z zapałem poświęcił się misji wykupywania niewolników. Ponieważ muzułmanie, którzy podbili ówczesną Hiszpanię, dochodzili w zasadzie do Francji, chrześcijan traktowali jak niewolników. Podbici chrześcijanie byli dla nich właśnie niewolnikami. A poza tym na okrętach czynili wypady z Afryki Północnej na wybrzeża Europy, zwłaszcza do Hiszpanii, Francji, Sycylii i Włoch. Tam rabowali miasta, wsie, a ich mieszkańców uprowadzali ze sobą do niewoli. Chciwi jednak na pieniądze, chętnie ich odsprzedawali. I święty Piotr Nolasco wysłał Rajmunda do Rzymu, żeby tam starał się o zatwierdzenie nowej reguły zakonnej. A w drodze powrotnej Rajmund popłynął do Afryki, do Algieru, żeby się rozejrzeć w sytuacji. Kiedy wrócił do Hiszpanii, zdał sprawę świętemu Piotrowi i zaczął zbierać pieniądze na wykup chrześcijan. Powrócił do Algieru, wykupił część niewolników, ale zabrakło mu pieniędzy. Szczególnie na wykup pewnego chrześcijanina, który bardzo, bardzo błagał go. I kiedy Arabowie nie chcieli się zgodzić na słowo, żeby uwolnili tego człowieka i pieniądze otrzymają, więc Rajmund sam oddał się w niewolę. Byle tylko nieszczęśliwego wypuszczono na wolność. I tak się stało. Rajmundowi ówczesnym okrutnym zwyczajem przybito wargi, żeby mógł otwierać usta tylko dla przyjęcia pokarmu, a nogi skuto mu łańcuchem. I chrześcijanie na widok takiego bohaterstwa utwierdzili się jeszcze bardziej w wierności dla Chrystusa, chociaż nęcono ich wolnością i zaszczytami, jak wyrzekną się wiary. U muzułmanów zaś ten heroiczny czyn Rajmunda wzbudził podziw, a wieść o nim rozeszła się po Europie i szybko też zebrano pieniądze i wykupiono Rajmunda. Po powrocie papież Grzegorz IX mianował Rajmunda kardynałem, ale ten niestety był już u kresu sił i w wieku 40 lat szybko zmarł. Może ciebie też poruszyła historia świętości Rajmunda, więc polecam, poszukaj więcej informacji o nim. Ponadto Rajmund jest patronem położnych. Jeżeli masz jakieś potrzeby związane z niewolą, z niewoleniem, myślę, że Rajmund chętnie przyjdzie ci z pomocą. A tobie niech Pan Bóg we wszystkim błogosławi i uwalnia. A błogosławiony Rajmund niech stawia się za nami, abyśmy doświadczyli życia w wolności Chrystusowej.